Cześć! Witam Was bardzo serdecznie na moim kanale po raz kolejny i dziś zapraszam Was na test nowych cieni Glam Shop. Część z nich jest nowych, bo dwa pochodzą z kalendarza tegorocznego adwentowego z cieniami, natomiast dwa, które są dostępne w regularnej kolekcji, jeden stare dzieje, a drugi nie takie stare, ale ja jeszcze nie używałam. Także słuchajcie, zaraz Wam powiem oczywiście, o jakich cieniach mowa. Jeżeli chodzi o moje włosy, to one żyją własnym życiem, bo idą dzisiaj do fryzjera. Także wiecie, nie chciałam tam fryzjerce utrudniać roboty z żelem do włosów. Ale dobra, już abstrahując od tego, zobaczmy, z jakimi cieniami będziemy mieć dzisiaj do czynienia. Przygotowałam sobie tutaj cztery cienie. Pierwszy z nich, ten żółty, to jest Raca z kalendarza adwentowego z cieniami, którego ja nie posiadam, ale kupiłam pojedynczo na forum na Facebooku z Glam Shopu. Później jest Elficki, również z kalendarza. Następnie Dziwny typ, a tutaj na górze mamy Troll. Jeżeli się zastanawiacie, czy te kolory są podobne, już zaraz tutaj sięgam po moją paletkę z Glam Shopu cieni pojedynczych, czy są podobne do któregoś, któregoś cienia z kolekcji pojedynczej, to mamy tutaj na przykład, o, może ja to wyciągnę, <laughs> będzie łatwiej. Mamy tutaj na przykład Troll i Bahamy. Bahamy są bardziej niebieskie, Troll wpada jednak w zielenie. Jeżeli chodzi o racę, to czy ona jest podobna do cienia pozytywny z palety z kolorem? Zaraz Wam pokażę na swatchu i przyjrzycie się. Różnica jest bardzo, ale to bardzo niewielka. Troszeczkę w konsystencji, bo raca jest bardziej taka taflowata, rzekłabym. A właśnie w cieniu pozytywnym z palety w tej, tej ósemki, o, sąsiad zaczął wiercić, dobra. Z palety z tej z ósemki z kolorem, to ten cień ma taką bardziej chropowatą konsystencję i bardziej grube płatki. Ale dlaczego ja go kupiłam, skoro te różnice są niewielkie? Słuchajcie, ja jednak sobie komponuję też swoje palety i potrzebuję pojedynczych cieni na wyjazd, a jednak żółty to jest taki odcień, z którego często korzystam, także stwierdziłam, że właśnie w taki się zaopatrzę. Jeżeli chodzi o dziwny typ, to faktycznie jest to dziwny kolor, bo teoretycznie jest on, słuchajcie, pomarańczowy, ale ta poświata jest żółta. Jeśli zaś chodzi o elficki, to moim zdaniem nie jest podobny do żadnego, który posiadam. Myślałam, że do origami, ale origami jednak macie mniejszą bazę. Jeśli chodzi zaś o te dwa cienie tutaj z boku, to są cienie od Thermos Cosmetics, których ja jeszcze nie używałam, chociaż mam rok, bo szkoduję. Także słuchajcie, zaczynamy, jak widzicie, brwi już mam zrobione. No i polecimy sobie, tak jak zwykle, czyli na pomadkę. Korektor już mam. Pomadkę nakładam oczywiście tylko na jedną powiekę. Zaraz sobie również przypruszę łuk brwiowy. Patrzę, co tutaj mam pod ręką, czym by tutaj... <clears throat> Tadam! Czym by tu przypruszyć. Mam paletę od Vanessy, więc sobie z niej skorzystam. I to jest cień Daphne.
Czepia się, czepia. Nie ma problemu. Nałożę na pomadkę, bo jednak, no tak się już przyzwyczaiłam, zresztą mówiłam Wam, że ja potrzebuję tej pomadki, żeby te cienie mi się fajnie trzymały. U mnie ten sposób się sprawdza i oczywiście rozumiem, że nie każdy lubi, ale ja a i owszem i również, no mam pewność, może to za dużo powiedziane, ale sprawniej mi to idzie, słuchajcie. Teraz też stwierdziłam, że ten cień tutaj, te algi, czy on jest podobny? Halo? O, o, o. Nie, jednak algi są ciemniejsze. Jakkolwiek to brzmi. Dobra, i jedziemy sobie z odcieniem Troll. Trochę się sypie. To jest coś z dawnej kolekcji. Uuu, ślicznyś. Troszkę mi też przypomina cień Nuke z palety Carnival tej dwójki. O, piękny. No i on się mniej sypie. On już jest... Nawet nie wiem, która to kolekcja, słuchajcie, tych cieni. On już jest stary. No, stary, ale jary oczywiście. Przepięknie się rozkłada. No, ten kolor ma głębię. No i bez problemu się nam czepia tutaj pomadki. Także jest ok. Jaki dzisiaj sobie kształt zrobimy? Chyba jednak wyciągnięta kreska. Ja wiem, ja wiem, że jednak do mojego kształtu oka bardziej pasuje, słuchajcie, ja to wiem, bardziej pasuje okrągły kształt, ale, ale to mi się tak podoba, także ja sobie tak manewruję tym pędzelkiem. Pędzelek, którym to robię, to jest Hakuro H osiemdziesiąt pięć. Jeszcze pojadę na dół z tym. No, piękny ten odcień. To jest to. I nakładam prawie na, ca- na długość całej powieki. Natomiast zastanawiam się cały czas, co tam sobie zrobimy na dole. Może na dole polecimy jaśniej, a tutaj jednak nie. Dobra, i czy lecimy z klejem, czy nie lecimy z klejem? Jakoś straciłam klej z oczu, ale to nieważne. Polecimy sobie z odcieniem Elficki. Och, ty turbocie, ty. Powiem Wam, że on jest taki niepozorny. I nakładam. Uuu, śliczny. On ma w sobie troszeczkę niebieskości.
I zieleni. Myślę, że bardziej jako toper, bo ja tam nie widzę żadnej bazy kolorystycznej, ale wiecie, jeśli ja nie widzę, sko- co ja opowiadam? To, że ja nie widzę, to nie znaczy, że jej tam nie ma. Może jest, ale się ukrywa. I rozblenduję sobie na górze ten kolor, czyli troll. Cały czas mi się te Bahamy cisną na usta. Ja nie wiem, ja nie wiem. No i tak to wygląda na ten moment. Dodam sobie chyba jeszcze troszeczkę. Dobra. I teraz lecimy z racą. Uuu, cześć. No tak, no i to jest to. To jest to właśnie, to jest to, słuchajcie. Jak się ze sobą łączą? Spoko. Myślę, że te kolory też dość do siebie pasują, <laughs> przynajmniej w moim mniemaniu. Przepiękny, żółty odcień. Ja tam w tym odcieniu pozytywnym uważam, że tam jest bardziej pomarańczowa żółć, a ta tutaj to jest bardziej żółto-złota. Także taką tutaj widzę różnicę. Natomiast tak jak mówię, widzimy inaczej kolory, więc ja to widzę tak. Dobra, jedziemy z dziwnym typem. Dam go sobie tutaj troszeczkę w wewnętrznym kąciku i niech on będzie na dole. No ładny jest dziad, ładny, nie powiem. Nie powiem. Hmm. Ciekawy, aczkolwiek myślałam, że bardziej będzie mi się tutaj wybijał ten pomarańczowy, a widzę, że bardziej się wybija żółty. I w takim razie na dole sobie też damy trolla. Okej. Może położę troszeczkę tego cienia dziwny typ, słuchajcie, przy zgubieniu z tym trollem i zobaczymy, czy to będzie coś ciekawego. No patrzcie, jak on na swatchu wygląda. Bardzo, bardzo ciekawie. No ładny. Powstaje nam taka jasna zieleń. Także ja oczywiście dokończę i zobaczymy się na podsumowaniu, ale na razie jestem zadowolona, więc teoretycznie mogłam tego typa walnąć w wewnętrznym kąciku, ale mnie ta, ta raca, ona mnie tak wołała. Także tak to wygląda na ten moment. Okej, i tak wygląda skończony makijaż. Podsumujmy sobie wszystkie cienie, które wzięły udział dzisiaj w tym makijażowaniu się. Huh. Słuchajcie, zacznijmy może od cienia, który, który zajmuje najwięcej powierzchni na tej, największą powierzchnię na tej powiece. Jest to cień Troll. Uważam, że jest super. Odrobinę się Sypie. No ale to nie jest jakieś tam przeszkadzające. Bardzo piękny, głęboki kolor. Jeżeli chodzi o racę, to przyrównując go właśnie do tej, do tego odcienia pozytywny z palety z kolorem, to myślę, że z tym sobie łatwiej można radzić, bo on jest bardziej taki z tych zbitych turbopigmentów, także kolor jest intensywny. No, jak widzicie, można naprawdę wiele zdziałać, można dodawać i powieka się nie roluje, więc jest ok, nie widzę tutaj żadnego wielkiego osypu. Jeżeli chodzi o elficki, to przepięknie wygląda. Myślę, że jako toper on się sprawdzi na wielu kolorach, bo zauważyłam, że tutaj jest mnóstwo tych drobin, i seledynowe, i fioletowe, i niebieskie, także naprawdę robi robotę. A jeżeli chodzi o dziwny typ, to myślę, że on jest dla innych osób, <laughs> nie takich jak ja, a raczej dla osób, które lubią nałożyć cień na całą powiekę i siup i tyle, bo wtedy faktycznie widać, że ten kolor przechodzi. Zresztą widzieliście na swatchu, jak to jest widoczne, a jak go dodajemy do innego koloru, to wydaje mi się, że on jednak troszeczkę zanika. Summa summarum, tak to wygląda. Jestem zadowolona z dzisiejszych kolorów. Teleturniej blasku kontynuujemy. Dziękuję Wam bardzo za oglądanie. Dajcie znać, czy macie te kolory i na przykład na jakiej bazie kolorystycznej ten dziwny typ u Was fajnie wygląda. O, albo ten elficki, albo raca, z czym proponujecie ją połączyć, żeby było jeszcze bardziej kolorowo i wybuchowo. Ja się na dzisiaj z Wami żegnam, dziękuję Wam serdecznie za uwagę i do zobaczenia następnym razem. Cześć!